Oddawania kolejnych odcinków Autostrad.
Radio, muzyka, fakty. R M F F M.
Pogody idealnej na grilla życzy sponsor prognozy. Zakłady mięsne Henryk Kania, polski producent kiełbasy śląskiej i kaszanki.
Ola Filipek, pogoda jaka jest, niech każdy usłyszy.
Najbardziej burzowa dzisiaj będzie Wielkopolska. Miejcie to na uwadze. Pogodzę, pogodowe dziwactwa zawitają też do centrum. Wieczorem spadnie na nas czterdzieści litrów wody na metr kwadratowy. Jakby sobie to wyobrazić, to tak mniej więcej dwa i pół wiadra wody na osobę. Niewykluczony jest też grad w centrum Polski. Przypominam, rowery i motory lepiej schować do garażu. I parasole jakieś takie pancerne by się przydały.
Pogody idealnej na grilla życzy sponsor prognozy. Zakłady mięsne Henryk Kania, polski producent kiełbasy śląskiej i kaszanki.
No to my was teraz zapraszamy do zabawy. No. Yy, takiej nowej. Co poszło nie tak?